Witam Was w kolejnym filmie. Sprawdzimy sobie w tym, jak w ostatnim 5v5 radziły sobie datakrony, szczególnie te focus datakrony, no i też na samym końcu teamy bez datakronów, jak sobie radzą, żeby podsumować i zobaczyć, co najlepiej dać w obronie, szczególnie, że może zdążę jeszcze Wam wrzucić ten film przed, znaczy w trakcie fazy obrony przed pierwszą rundą w drugim tygodniu. Także przejdźmy od razu do rzeczy. Sprawdzę najpierw, jak sobie radzą w obronie i w ataku focus datakrony, potem z datakrony i bez datakronów w tej kolejności. No i na osi czasu będą opisane te miejsca, więc będzie można sobie przeskoczyć od razu tam, gdzie trzeba. Najpierw sprawdzimy sobie, jak radzi sobie w obronie datakron dla Boby Fetta z Scion of Jango. I tutaj mam wyfiltrowane tak teamy, żeby gdzieś ten no, datakron był, no i na szczęście się udało, że w każdym teamie gdzieś tutaj jest ten datakron. No i mam tu wyfiltrowane po tym, gdzie się udało pokonać tego Bobę, ale widać, że nie jest tych walk dużo, większość po prostu albo nie gra, albo gra w ataku Bobą. Bo mamy tak, CLS-a, który walczył na Bobę z tutaj teamem Bounty Hunters, no 87% nie jest to szczególnie dużo, Jedi Master Luke na Baylana 73% zwycięstw ma, więc raczej ten Boba Fett odpada, jeżeli chodzi o Baylana, bo Jedi Master Luke jak walczy na Baylana z szóstym poziomem dla Mercenary, no to ma dużo większe trudności niż na taki team. SLKR 100% win ratio ma, CLS-em niektórzy też pokonują. Czy coś tu jeszcze ciekawego? Gaz też bez problemu, więc raczej spokojnie można powiedzieć w obronie Boba Fett i jego datakron w 5v5 nie ma sensu. Mam pofiltrowane po Kyber, no bo przede wszystkim tam się mierzą ludzie ci z datakronami, ale na samym końcu będą jeszcze teamy też z innych lig, żeby wam pokazać. Przejdźmy właśnie więc do ataku, czyli bardziej ciekawszego miejsca, jeżeli chodzi o datakron Boby Fetta. No i tutaj mamy go używanego przeciwko Saw Gerrerze. Zobaczmy, jakie datakrony ma Saw Gerrera, głównie pewnie dla Saw Gerrery właśnie. No przede wszystkim Saw Gerrera widzę większość ma. Nie ma czegoś innego, bo z Bodim chociażby jeden mój przeciwnik walczył Bobą Fettem i ja miałem datakron Bodiego i sobie nie poradził. Datakron Lutena też gdzieś tam widziałem przechodził. Więc Boba Fett fajny przeciwko Sawowi Gerrerze, ale pamiętajcie, nie atakujcie za bardzo przeciwko Bodiemu, bo Bodi jest dużo trudniejszym przeciwnikiem, jak jest Datacron jego oczywiście. Ludzie próbowali nawet 500 ponad walk przeciwko Jabbie, ale to nie wychodzi w ogóle. Kolejny Saw Gerrera w teamie z Rexem, jeszcze więcej procencików. Dużo widać przeciwko Saw Gerrerze, bo w 3v3 bardzo dobrze szło, no to ludzie próbowali. Przeciwko Grievousowi dość słabo, 72%, spodziewałem się troszkę więcej, ale no właśnie problem pewnie tu jest, że tylko dwie osoby w teamie, oni mają bardzo dużo Termiteru, jak jest oczywiście stab i to jest pewnie dużym problemem. Z Rivą średnio, bardzo, znaczy już można powiedzieć słabo przeciwko Gunganom, Finn słabo, Tuskeni bez problemów, Finn jeszcze raz słabo, dobitki Ahsoki Tano, ale te wychodzą słabiutko. Trench słabo, też jestem zaskoczony. Dobitki Lorda Vadera sam jedną taką zrobiłem. O, nic nowego by można powiedzieć. Przeciwko Old Republic słabo. Mogło być, znaczy mogłoby być lepiej, bo 50% to jakby rzucenie monetą. Przeciwko Malgusowi też raczej słabo, a Ahsoce Tano nie robią nic. <clears throat> Reya raczej też słabiutko. Przeciwko Trenchowi widać bardzo dobrze sobie radzi, do dobitek Jabby bardzo sobie też dobrze radzi ten Boba, więc można, jak są osoby, które grają Night Sisterkami przeciwko Jabbie, a potem doklepują czymś, no to super widać wychodzi na to Boba Fett będzie na takie rzeczy do zrobienia. Dobitki Lordy Zappo cienko, mega cienko, no bo trzeba najpierw Lorda Vadera pokonać, dopiero potem Appo i pewnie tu są duże trudności, więc nie zawsze Bobą dobijemy Lordzika. Reszta teamów raczej słabo, nawet z Qui-Gonem <laughs> mają ciężko, to nawet trochę zaskoczenie, ale można powiedzieć spokojnie, chociaż momencik, bo tu widziałem Team Hery, 75%, może to takie niezłe, no ale bym powiedział przede wszystkim bardzo fajny przeciwko bardzo mocnemu Datacronowi Saw Gerrerze, ale nie polecam raczej Bodiego. Przejdźmy do Doktor Aphry i Doktor Aphry najpierw w obronie, ona dość mocna jest. Jedi Master Luke 46%, 44% jakiś inny team. Przecież wygląda na taki sam, aha, bo po prostu różni się tutaj obroną, ale widzicie, że w obronie sporo daje osób Krysantana z Aprą. Jak jest łącznie w obronie wrzucona, no wtedy jest pewnie trochę mocniejsza, trzeba to po prostu powiedzieć. Malgus totalnie nic nie robi. Jedi Master Kenobi można powiedzieć, że spokojnie pokonuje, bo reszta no ciężko naprawdę ma przeciwko, więc Aphra w obronie sztos, trzeba to powiedzieć. Nie mam doktora Aphry w ataku, mam, dobra, w następnej karcie. Można więc patrzeć dalej, co tutaj. Riva słabo, Beskar słabo.
Bane nawet słabo bym powiedział, 68% co to jest na Bane'a. Leia, no bez zaskoczeń bardzo dobrze, to samo SLKR, Bo-Katan 76%, <clears throat> więc można to powiedzieć, to jest jakaś nadzieja, nie grając z galaktyczną legendą, ale można spokojnie powiedzieć, Aphra bardzo mocno w obronie, chociaż tych walk nie jest dużo. Większość pewnie po prostu bierze do ataku i atakuje właśnie doktor Aphrą Jabbę przede wszystkim. Zobaczmy, jak sobie radzi właśnie w ataku. No tutaj zero zaskoczenia. Oczywiście Jabba, Jabba i jeszcze raz Jabba. Fina pokonuje, ale nie na 100%. Coś tu znajdziemy poza Jabbą i Finem. To jest tam takie najpopularniejsze z Trenchem, 89% można powiedzieć. Dobrze, ale szału nie ma. No i można spokojnie podsumować, bo niżej już jest bardzo malutko walk. Przede wszystkim Jabba, Jabba i jeszcze raz Jabba, a potem Finn. <laughs> To jest doktor Aphra, ale no pokonuje Jabbę. Fajna sprawa. Jeżeli przeciwnik go oczywiście daje w obronie, więc Datacron moim zdaniem w tym secie z tych focus Datacronów doktor Aphry najmocniejszy Datacron. Tak myślę. Przejdźmy do tego, co robi Zaalbar i Zaalbar najpierw w obronie. Widać, że Jedi Master Lux no, pokonuje spokojnie. Darth Sidious też, więc troszkę można powiedzieć szkoda. Gunganie, Bo-Katan, Eternal, Treya bez problemów prawie. Leia ciekawe, że w miarę średnio. Riva już nie tak rewelacyjnie, CLS bez szans. Bo-Katan 100%, Jedi Master Kenobi to wiadomo, że będzie spoko. Great Mothers bez problemów, Tuskeni sobie nie radzą, Malgus sobie radzi. Generał Skywalker sobie totalnie nie radzi, to jest dość ciekawe. Można powiedzieć, ciekawe uzupełnienie obrony, jeżeli chodzi o Zaalbara, ale jakiegoś szczególnego szału to chyba nie ma. A chociaż no trzeba dość mocny team rzucić na nich, bo taka Bo-Katan, Gunganie, Sidious to jednak fajna sprawa. Jak sobie radzi Zaalbara Datacron w ataku? Nie ma zbyt wielu walk. Dobrze dość sobie radzi na Grievousa, więc to jest coś fajnego, jak przeciwnik go daje w obronie. Reszta walk jest dość mało, chociaż można powiedzieć, że Fina jeszcze chyba w stanie jest pokonać. Ciekawe, że Generał Skywalker tak słabo, bo w ataku Generał Skywalker bardzo słabo idzie. No ale w każdym razie w ataku Zaalbar Grievousa pokona z jego datakronem na pewno. Znaczy z datakronem oczywiście dla Stapa, to miałem przede wszystkim na myśli, ale może się tu gdzieś znajdzie, o, dla Grievousa też tutaj, wow, piękny datakron ktoś ma, a jak widać Zaalbar go pokonuje.
Mamy teraz Datacron w ataku, jeżeli chodzi o Herę Syndullę. No i co ona może zdziałać? Rivę pokonuje, chociaż można powiedzieć nie z trudnościami, ale tego się spodziewałem, że ta Hera przeciwko Rivie może być dobra. Przeciwko Gunganom jest całkiem niezła, więc fajna sprawa. Ahsoka Tano, ale o dobra, to jest Leia. No tak, mniejsza może o to. To jest po prostu Datacron użyty. Przeciwko Night Sisterom też działa, chociaż no bez Great Mothers. Grievousa w ataku też pokona. Ciekawe, że 17 walk. A, to jest Leia, dobra. Znowu gdzieś Leia się wtrniła, można powiedzieć. Ale co? Jeżeli chodzi o Herę, można podsumować. Gunganie, Riva, no i Night Sistery, ale przede wszystkim Gunganie i Riva. Fajna sprawa, można powiedzieć. Przejdźmy do tego, jak sobie radzi w obronie Datacron Hery Syndulli. No i wyfiltrowałem to już po Herze, żeby nie było, bo sporo osób daje ten Datacron czy do Ahsoki Tano, czy do Lei. No i generał Skywalker radzi sobie słabo. Treya radzi sobie nadzwyczaj bardzo słabo. Kenobi to wiadomo, wszystko leje. Tuskeni sobie dobrze radzą, no bo tutaj jest pewnie no dużo tych damage over time z nich po prostu padają. Jedi Master Luke sobie radzi bardzo słabo, więc ktoś no musi mieć Tuskenów, można powiedzieć, na relikach, żeby tą Herę Syndullę pokonać, bo Treya no właśnie nie bardzo. Eternal no to bez problemów, a Jedi Master Luke słabo, Malgus mógłby dużo lepiej sobie radzić, więc ta Hera, jak ktoś ma ten Datacron, no i ma Kapitan Rexa, no i dobrze by było mieć pewnie na nim Omikron. Niezłe uzupełnienie obrony, szczególnie jeżeli przeciwnik nie ma Tuskenów, no bo jak ma i wyhaczy na SWGOGG, że można ich pokonać, no to wtedy już gorzej. Przejdźmy do teraz już pozostałych datacronów. Tutaj mam wyfiltrowane w ten sposób, że w Kyberze minimum walk 200 i w obronie ktoś ma datacron i posortowane po tym, co się najlepiej broni. I widać tutaj, że na Baylana bardzo dużo osób próbowało zagrać Sidiousem z jego datacronem i to sobie nie radzi. Sidious też sobie nie radzi ewidentnie na Gungan. No Night Sistery, no, znamy to, można powiedzieć, z historii w SWGOGG, że większość zdecydowana nie idzie, tylko trzeba potem czymś to zagrać jeszcze raz na Jabbę. CLS versus Onasi, więc ten on datacron dla Zaalbara coś tam robi. Sidious sobie nie radzi też na Fina, więc można powiedzieć taki tutorial, na co Sidious nie działa. <laughs> Boba Fett nie działa na Jabbę w pełnym teamie. Bo-Katan nie radzi sobie, można to chyba spokojnie powiedzieć, na Lorda Vadera i to jest duży, można powiedzieć, Problem dla tych, co Bo-Katan niedawno odblokowali, a za chwilę będą klony i Lorda Vadera już się tak łatwo Bo-Katan nie pokona. Trzeba to powiedzieć, trzeba będzie GL-kami przede wszystkim pewnie SLKR-em, chociaż widziałem, że niektórzy Jedi Masterem Luke'em coś próbują zdziałać, ale najpewniejsza kontra to jest raczej SLKR. Riva z Baylanem ma duże trudności, no i znowu mamy Fina, znaczy Sidiousa na Fina. Sidious sobie nie radzi też na Great Mothers. Kolejny team Fina, Jedi Master Luke sobie nie radzi na Supreme Leadera, no można powiedzieć, odkąd jest Rey, to sobie Jedi Master Luke nie za bardzo radzi na SLKR-ze. No przez to, że ona ma Omikronu, bo w TW to co innego tam Jedi Masterem da się. No, w Grand Arenie pewnie jest troszkę trudno. No przede wszystkim, że to jest Hux i blokuje zyskiwanie trochę termiteru, no i Rejka ze swoimi Omikronami. Co ciekawe, Sidious sobie nie radzi na Grievousa. <laughs> Bo-Katan z mniejszą ilością klonów też sobie nie radzi, chociaż jest lepiej. 72% bez Scorcha. No SLKR w obronie jest niezły, można powiedzieć, no ale jak się klepie Jedi Masterem Luke'em, to się prosi o problemy, ale czasami nie ma wyboru, można powiedzieć. Wampa nie radzi sobie z Grievousem, ale większość pewnie będzie mieć Datacron, Grievousa albo Stapa, no i wtedy jest problem Wampą, na pewno. Coś jeszcze ciekawego, Wampa na Grievousa, to już chyba patrzyłem, Gunganie na Aphrę sobie nie radzą, ale na jej Datacron. Jedi Master Kenobi ma trudności z Jabbą, dlatego dobrze mieć właśnie Datacron Aphry, bo ten Datacron dla Jabby jest dość mocny. Przejdźmy dalej. Teraz mamy teamy w obronie, które mają Datacron, które występują najczęściej i mają największą ilość holdów. Nie, że największą procentową, tylko największą ilość. No widać, że Gunganie w obronie są bardzo wiele razy. No i sporo osób próbuje Treją, no i różnie to idzie. Ale tego bym chyba nie brał pod uwagę, skoro tylko 2% obron. Ahsoka Tano jest często w obronie i przeciwko Lei się troszkę broni. SLKR, co ciekawe, nie najlepiej sobie radzi z Jabbą. Może powiedzieć, nie no, można powiedzieć chyba bardzo dobrze sobie radzi, ale procentowo jest obron dość dużo. Coś jeszcze ciekawego z tego wyciągnę. A, mam tutaj właśnie to, co mówiłem przed chwilą, czyli Jedi Master Kenobi przeciwko Jabbie radzi sobie bardzo średnio w tym secie datacronów. Dobrze Aphrę mieć. Oprócz tego, co ciekawe, Eternal plus Bane nie radzi sobie z Ahsoką Tano, jeżeli jest Ezra Bridger, aż 41% holdów.
Więc najlepiej grać czymś innym, nie Eternal plus Bane na Ahsokę Tano. Szczególnie jak widać jest ten datacron dla Hery, właśnie sporo osób go daje, no bo on ma bardzo dobre statystyki, 40% health, 30% defense, fajnie to się kombi, chociaż inne sety też działają, więc no przy obecnym secie, gdzie są bulk krony albo tank revive'y, to nie bardzo jest sens atakować Eternalem, jak jest oczywiście Ezra, bo jak już nie ma Ezry, to co innego. Co więcej, mamy tu jeszcze coś ciekawego. Generał Skywalker nie radzi sobie z Darth Malgusem za bardzo. 37% holdów. Riva nie radzi sobie za bardzo z Jedi Masterem Kenobim, chociaż na 80% zwycięstw to chyba nie jest tak znowu źle, by można znowu z drugiej strony powiedzieć, jak się jest przyciśniętym do ściany, no to się atakuje i tyle. Ciekawe, że Lord Vader cienko sobie radzi z Jabbą, no ale widać, że Jabby Datacron jest dość mocny. Przejdźmy dalej, teraz już po ilości holdów rzeczywiście posortowane. No i najwięcej obron ma Baylan Skoll, aż 28%, więc jego datacron jest dość mocny. No i też się trochę go bałem. Na drugim miejscu jest Rejka, co ciekawe nie jest na pierwszym. Na trzecim miejscu mamy Sawa Gerrerę, więc no, jeżeli masz teama Sawa Gerrery i nie masz jego datakronu, to jak widać dużo tracisz. Leia Organa, Jabba the Hutt, Lord Vader. No Lord Vader będzie na pewno jeszcze awansował z kolejnymi sezonami, jak już ludzie będą robić jego klony. Myślę, że spokojnie w top 3 z Rejką będzie. Grievous, co ciekawe, jest dość wysoko, więc ten set dla droidów, ten fioletowy i zielony obecny, służy mu, że w obronie dobrze się broni. Finn, a dopiero później jest Ahsoka Tano, Jedi Master Kenobi, więc no pierwsza trójka bez zaskoczeń. Potem Leia, co ciekawe, sporo osób daje jednak ją w obronie, Jabba, Lord, Grievous, Finn. Przejdźmy teraz do tego, do posortowania walk największą ilość holdów, gdzie są datakrony i jest minimum, i to jest Liga Aurodium. Dokładnie, więc w Lidze Aurodium, bo ktoś tam kiedyś mi napisał, że czemu w Aurodium nie sprawdzam. Myślę, dobra, no może wrzucę tym razem, zobaczymy, co z tego będzie. Najwięcej, można powiedzieć, walk versus obron, bo to w tej skali, ma Jabba. No i co ciekawe, SLKR mógłby sobie lepiej radzić. Bardzo dużo osób gra Wampą przeciwko Grievousowi i im to nie wchodzi. Więc no jak widzicie, Datacron dla Grievousa, bo tutaj nie ma stapa, no to nie atakujcie Wampą, bo to ewidentnie nie wchodzi.
Znaczy generał Skywalker przeciwko Grievousowi mógłby sobie radzić lepiej, ale no trzeba na pewno uważać i no nie grać bez datakronu. Tutaj SLKR przeciwko Jabbie sobie radzi bardzo średnio, ale tutaj jest SLKR nie mający Rey, więc no jak nie macie Rey, a widzicie Jabbę, który ma datacron, ten nowy, oczywiście mówię o tym konkretnie szóstym poziomie, bo jest najbardziej istotny, no to lepiej nie atakować. Można z tego spokojnie wywnioskować. To samo jest Jedi Master Kenobi. Lepiej unikać grania Jedi Masterem Kenobim. Już próbować lepiej na pewno SLKR-em niż Jedi Masterem Kenobim. Najlepiej mieć oczywiście Rey Dark Side Vision, bo wtedy jest łatwo. A najlepiej jakbyście mieli Aphrę, chociaż wiem, że w Aurodium dużo ludzi Aphry chyba jednak nie ma, więc no można powiedzieć, że w lidze Aurodium najniebezpieczniejszy jest dzisiaj Jabba. <laughs> Zdecydowanie widać, że tutaj bardzo wiele razy się pojawia. To samo generał Grievous, bardzo wiele teamów się pojawia, więc w Aurodium widać, że datakrony dla tych dwóch frakcji jest bardzo dużo robionych. Przejdźmy teraz do tego, że mają przeciwnicy Datacron i tutaj wyfiltrowane we wszystkich ligach łącznie z Carbonite'em. No i co jest na samym szczycie po holdach i minimum 200 walk? Jabba. Bardzo wiele osób próbuje atakować znowu Sidiousem, co dość interesujące. Baylan Skoll też widać jest mocny, no ale dużo ludzi Sidiousem też próbuje. Gunganie, no jest Jabba, o którym mówiłem też wcześniej, ale po prostu atakuje Night Sisters, no i potem dobija jeszcze raz, więc nie do końca to ma takie duże aż odzwierciedlenie. Czy coś tu jeszcze ciekawego zobaczymy? Jedi Master Kenobi ma trudności bardzo duże z Ezrą, bo jak się da jakiś datacron, no Jedi Masterem Kenobi, gdzie Ezra jest na Ahsoce Tano z Omikronami, to ciężka sprawa jest, trzeba przyznać. CLS-em dużo osób gra na Karfonosiego, dużo osób próbuje Bobą pokonać Jabbę, ale już po tym sezonie będą pewnie wszyscy wiedzieć, że nie ma to totalnie sensu, bo Katan ma trudności z nowymi klonami, to już nic też nowego. Więc no przede wszystkim można podsumować, no Sidious nie wszędzie działa, bo to widać ewidentnie po statystykach. Dużo osób próbuje na Baylanie, Jabbie, a nic to nie daje, na Rivie to samo. I zobaczmy teraz teamy bez datacronów we wszystkich ligach, co się najlepiej broni. Gunganie, no bo znowu dużo ludzi strasznie Sidiousem próbuje cisnąć takie teamy, które raczej się nie powinno, wydaje mi się. Sidious przeciwko Trey, no Night Sistery to wiemy.
Jak to wygląda, że na dwa razy, więc nie ma na co patrzeć. Sidious przeciwko Sidious przeciwko admirałowi Radusowi sobie radzi słabo, pewnie przez K2SO akurat w tym teamie, pewnie bez K2SO to wygląda inaczej. Grievousem dużo osób próbuje Boznasa i to nie wychodzi. Sidiousem dużo próbuje osób trzecią siostrę pokonać, też to nie wychodzi. Bardzo dużo ludzi CLS-em próbuje pokonać Gungan i to totalnie nie wychodzi. Spokojnie można powiedzieć. I czy coś ciekawego? Chyba tyle. Chyba tyle. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o obronę w obecnym tygodniu Grand Areny. Na pewno dużo można wyciągnąć. No i z tych informacji przede wszystkim Sidious nie działa wszędzie. <laughs> I Jabba the Hutt jest mocny, jak ma Datacron swój w obronie. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że ten filmik wam co nieco pomoże i dzięki temu ewentualnie zmienicie swoją obronę na lepszą i w ataku też wam będzie lepiej szło. Po to ten film jest i mam nadzieję, że po to wam się przyda. Tyle teraz ode mnie. Jeżeli macie jakieś pytania, to jak zwykle możecie zadawać je w komentarzach. W opisie znajdziecie link do serwera Discord. Ja mam dostęp do tego Gods Insight i tam jak macie jakieś pytania, można też zadać, gdybyście czegoś potrzebowali. To tyle teraz ode mnie, no i do zobaczenia w kolejnych filmach ze Star Wars Galaxy of Heroes.